Pani Marszałek, Wysoka Izbo, przyznam, że z ogromnym zdumieniem, żeby nie mówiąc rozbawieniem, wysłuchałem wystąpienia pana wiceministra Marcina Warchoła, który tłumaczył krótki, bo krótki projekt ustawy dotyczący z jednej strony współpracy z Prokuraturą Europejską polskich organów ścigania, z drugiej strony przepisów dotyczących nominacji kadrowych w Prokuraturze Krajowej, bo przyznam osobiście, że obserwowałem w karierze pana profesora już wiele zwrotów politycznych i myślałem, że od przejścia jako współpracownik ruchu Palikota do Solidarnej Polski większego zwrotu już w jego karierze nie zobaczę. A jednak dzisiejsze wystąpienie na mównicy sejmowej wydaje mi się większego kalibru. Otóż pan minister Warchoł dzisiaj właśnie nam oznajmił, że współpraca z Prokuraturą Europejską, zwłaszcza w zakresie środków zapobiegawczych, no, przyniesie polskiemu wymiarowi sprawiedliwości ogromne korzyści. Prawda, panie ministrze? No tak. Ale jeśli wsłuchamy się w cytat. Europejska prokuratura miałaby niewielką wartość dodaną. Mamy już wystarczająco rozwinięty system współpracy międzynarodowej w sprawach karnych, europejski nakaz dowodowy, europejski nakaz aresztowania czy wzajemne uznawanie orzeczeń. Krytykując Europejską Prokuraturę, tak właśnie jeszcze rok temu mówił pan wiceminister Warchoł, obecny tutaj. Przyznam, zmiana stanowiska o 180 stopni zaskakująca. Druga sprawa. Słyszymy, że dzisiaj prokurator generalny, minister sprawiedliwości, to tak naprawdę nie ma wielkiego wpływu, ba, żadnego wpływu nie ma na obsadę stanowisk w prokuraturze i co więcej, nawet nie powinien mieć, bo to jest domena prokuratora krajowego. No ale jak sobie przypomnimy marzec 2016 roku, kiedy były wprowadzane przepisy Prawo o prokuraturze i właśnie omawiany dzisiaj artykuł 9 ustęp 2, to z tej mównicy sejmowej minister Ziobro mówi: osobiście ponoszę odpowiedzialność przed tą Izbą i przed Polakami za każdą decyzję prokuratora, za decyzje kadrowe. I prokurator generalny potrzebuje realnych narzędzi do tego, żeby wpływać na funkcjonowanie prokuratury w całej Polsce. Dzisiaj się okazuje, że to jest w ogóle mu niepotrzebne, pan tego nie chce. Można sobie zadać pytanie, no skąd się biorą takie nagłe zmiany decyzji, zmiany poglądów w Ministerstwie Sprawiedliwości? Ano wydaje się, że odpowiedź jest prosta. W Ministerstwie Sprawiedliwości zagościł strach. Strach przed porażką wyborczą. I nic więcej. Jeżeli ktokolwiek myśli, że właśnie w tej króciutkiej ustawie chodzi o prokuraturę europejską, to jest w głębokim błędzie. Bo już dzisiaj prokuratorzy mogą współpracować z prokuraturą europejską nawet bez tych przepisów. Tu tak naprawdę rozchodzi się o ten drugi artykuł.
Projektowanej ustawy, o artykuł 9 ustęp 2, który pozbawia de facto prokuratora generalnego wpływu na obsadę najważniejszych stanowisk w Prokuraturze Krajowej. A dlaczego? Bo wiedzą doskonale w Ministerstwie Sprawiedliwości, że za kilka, może kilkanaście miesięcy pan Zbigniew Ziobro, szef Solidarnej Polski, nie będzie już ministrem sprawiedliwości i prokuratorem generalnym. Wiedzą o tym doskonale, że zastąpi go na tym stanowisku inny polityk. I to jest dzisiaj tylko zabezpieczanie się na wypadek właśnie utraty wpływów na Prokuraturę Krajową. Minister Ziobro doskonale wie, że dopóki pełni funkcję prokuratora generalnego, to jest panem i władcą wszystkich postępowań w prokuraturze, a de facto ma realne narzędzia, żeby albo wszczynać, albo umarzać, odmawiać wszczęcia w sprawie wszystkich postępowań dotyczących polityków obozu władzy. A przecież tych przykładów przez ostatnie 7 lat mamy na pęczki. I wielokrotnie w tej Izbie mówiliśmy, ile razy to już prokuratura podejmowała polityczne decyzje ukierunkowane tylko i wyłącznie na ochronę polityków obozu władzy. I jeżeli się zmieni osoba na funkcji prokuratora generalnego, to po wejściu tej proponowanej ustawy w życie nie będzie miała żadnego wpływu na to, kto będzie pełnił ważne funkcje w Prokuraturze Krajowej. Będzie o tym decydował w ocenie Ministerstwa Sprawiedliwości wyłącznie obecny prokurator krajowy, bliski przyjaciel Zbigniewa Ziobry, ba, były poseł PiS-u z 2011 roku. Tak sobie wyobrażają utratę władzy, że mogą utracić ministerstwo, ale nigdy nie utracą Prokuratury Krajowej. Szanowni Państwo, jesteście w głębokim błędzie. Możecie sobie przyjmować, jakie przepisy chcecie, ale każda osoba z tego obozu władzy, która dopuściła się naruszeń przepisów, obrazy przepisów, która popełniła czyn zabroniony, poniesie za to odpowiedzialność, bez względu na to, jakie dzisiaj będziecie przyjmować przepisy.
Dziękuję bardzo.